Witam, jestem Karol Rudny i chcę przedstawić mój biznesplan na temat szkoły doskonalenia technik jazdy. Założenia mojego projektu głównie to doskonalenie technik jazdy oraz opanowanie prawidłowych zachowań za kierownicą w sytuacjach trudnych, takich jak mokra lub oblodzona nawierzchnia, aby osoby, które chcą powrócić do czynnej jazdy, mogły na spokojnie się do tego przyzwyczaić. Jak obecnie wygląda sytuacja w samochodach, co się zmieniło w technikach, co się zmieniło w prawie. Oraz uczenie młodych kierowców, jak zdiagnozować na podstawie jazdy, na podstawie odczuć drobne, podstawowe usterki. Planowanym miejscem prowadzonej działalności gospodarczej będzie tak zwana kapłanówka przy Alei Matki Boskiej Fatimskiej, ponieważ znajduje się w centrum, niedaleko centrum. Jest to duży plac, przez co będę mógł znaleźć dużo miejsca na różne manewry. Cechami wyróżniającymi moją działalność jest innowacyjność pomysłu, ponieważ w okolicy Tarnowa i w samym Tarnowie nie ma czegoś takiego, nie ma takiej, nie ma takiej działalności. Profesjonalna kadra szkoleniowa oraz najnowsze metody nauczania, które się ze sobą łączą. Będę szukał najbardziej doświadczonych, młodych najlepiej instruktorów. Odpowiedni sprzęt, aby nasi konsumenci oczekiwali od nas dużo i żeby dostali od nas dużo. Ale w ramach urozmaicenia, urozmaicenia kursów raz na kwartał będę starał się znaleźć, zapraszać polskich kierowców wyścigowych bądź rajdowych w celu instruktażu teoretycznego, żeby powiedzieli, z czym to się je, jak, że samochód nie jest zabawką. Tutaj mamy tabelę z głównymi kosztami i przychodami mojej działalności. Koszty do poniesienia to koszty, które są potrzebne na, sam, na start działalności. Stałe koszty miesięczne i przychód miesięczny to chyba nie trzeba tłumaczyć. Przychód miesięczny na spokojnie wystarczy, żeby wszystko opłacić, żeby na wszystko wystarczyło. Działania promocyjne. Głównie będę chciał reklamować się na banerach przy głównych ulicach w Tarnowie i wokół Tarnowa. Mam nadzieję, że, że będę reklamowany przez tutejsze radio R D N, tarnowską telewizję Tarnowska T V oraz gazetę Temi. Po zakończeniu kursów również będziemy rozdawać koszulki, różne długopisy, takie gadżety, żeby było wiadomo, gdzie się uczyły dane osoby. Również w szkołach nauki jazdy będziemy zostawiać broszury i różne ulotki, żeby było wiadomo, że coś takiego w ogóle jest w Tarnowie. Głównym celem na pewno jest też to, żeby na polskich drogach było coraz mniej incydentów, aby ludzie dostosowali się do tego, co się dzieje na drodze. Jeżeli jest mokra droga, żeby jechali wolniej, żeby wiedzieli, co się stanie, jeżeli wpadą w poślizg. Żeby też wiedzieć, co się stanie, gdy inny uczestnik ruchu drogowego zachował się niestosownie na drodze lub nagle wykonał niespodziewany manewr. W Tarnowie działają tylko szkoły nauki jazdy, ale najbliższy ośrodek znajduje się dopiero w okolicach Krakowa. Będziemy też współpracować wraz z naszymi szkołami tarnowskimi. Dużą szansą powodzenia jest to, że nie ma konkurencji w okolicy Tarnowa i mamy duże pole do popisu. I mamy naprawdę dużą szansę. Mamy nadzieję, że nasi klienci, młodzi kierowcy zaraz po otrzymaniu swoich praw jazd, będą chcieli rozwijać swoje zdolności na, za kierownicą, na drodze, może i też na torze. Może wyhaczymy jakieś młode talenty. Dziękuję za poświęcony czas.